Dzisiaj mamy kolejną odsłonę naszych śniadań biznesowych, tym razem w trochę zmienionym miejscu, w zmienionym otoczeniu. Jesteśmy w kinie Millennium, kinie, które wyremontował, przebudowali lokalni przedsiębiorcy. Ten pomysł dzisiejszy, aby tutaj w tym miejscu skorzystać z zaproszenia właśnie panów Charubin, jest taką promocją lokalnego naszego biznesu. Dzisiaj będziemy rozmawiać o kilku ważnych tematach. Tworzenie nowych miejsc pracy w ramach strefy ekonomicznej. Będę mówił o tym, że zmiany w ustawodawstwie dotyczące strefy ekonomicznych dadzą możliwość łatwiejszego i prostszego włączania swoich działek i swoich inwestycji w podstrefy ekonomiczne. I o tym będę chciał mówić i o tym do tego będę chciał zachęcać naszych przedsiębiorców. Takim wiodącym tematem będą przedstawienie badań przez pana doktora Winogrodzkiego na temat eksportu w naszym województwie podlaskim. Myślę, że to będzie wiedza, która jest naszym przedsiębiorcom również bardzo ważna, bardzo ważna i tym bardziej, że tezy czy też wyniki tych badań są dość zaskakujące. Mamy jeszcze kilka tematów porządkowych. Przygotowujemy się do gali biznesu. Wraz ze starostwem będziemy w listopadzie najprawdopodobniej organizować wielką galę biznesu, gdzie będziemy chcieli w 5 kategoriach wyróżnić wyjątkowych przedsiębiorców ziemi łomżyńskiej, czyli takiej formule trochę szerszej niż było to do tej pory.
To są bardzo ciekawe wnioski. Ja zrobiłem bazując na danych aż do 2016 roku, więc to są bardzo świeże dane i mówiąc bardzo krótko, najważniejsze wnioski są następujące. Po pierwsze, to eksport jest praktycznie jedynym źródłem wzrostu gospodarczego województwa podlaskiego. Nasz eksport w ciągu ostatnich kilku lat wzrósł o kilkadziesiąt procent, podczas gdy sprzedaż krajowa podlaskich przedsiębiorstw praktycznie stoi w miejscu. Drugi wniosek jest taki, że podlaskie przedsiębiorstwa dzielą się jakby na dwie kasty. Jedna to są właśnie ci dynamiczni, nowocześni, rozwijający się eksporterzy, a druga grupa przedsiębiorstw to są pozostające w stagnacji przedsiębiorstwa sprzedające na rynek krajowy. Trzeci bardzo ciekawy wniosek to jest taki, że praktycznie jedynym liczącym się rynkiem zbytu dla tego źródła rozwoju naszej gospodarki są rynki Unii Europejskiej, z czego 1/3 to jest rynek niemiecki. Także można powiedzieć, że Utrzymanie dobrych relacji gospodarczych z Unią Europejską jest kluczowym warunkiem rozwoju gospodarczego województwa podlaskiego. Jeśli ktokolwiek działa na rzecz zakłócenia tych dobrych relacji, to po prostu wyrządza szkodę mieszkańcom województwa podlaskiego. Kolejna rzecz to jest obawa wynikająca z Brexitu, czyli wyjścia Wielkiej Brytanii z Unii Europejskiej, dlatego że eksport do Wielkiej Brytanii to ponad 10% naszego eksportu. To jest przykładowo prawie dwa razy więcej niż nasz eksport do Rosji, która jest tradycyjnie uważana za taki kluczowy, strategiczny kierunek naszego eksportu, no bo nasz eksport na wschód w ostatnich latach spadł dramatycznie, właściwie do poziomu z roku około 2004-2005, więc to jest całkowita zapaść. No i wreszcie mamy kilka rynków perspektywicznego rozwoju. To jest, co ciekawe, rynek afrykański o największej dynamice oraz rynek azjatycki, ale nie cały, bo to są głównie Chiny. I to są takie główne wnioski wynikające z tej analizy, a na resztę zapraszam, bardzo chętnie się z tym podzielę ze wszystkimi chętnymi. Dziękuję bardzo.